Dzień dobry, moi drodzy. Jeśli ktoś to ogląda, a ogląda to kilka osób, to podejrzewam, że te kilka osób próbuje znaleźć nową drogę dla siebie i szuka pretekstu dla założenia firmy. Samym pretekstem jest to, że już o tym myślicie, więc go. Nie ma na co czekać. Zastanawianie się i czekanie jeszcze nic nigdy dobrego nikomu nie przyniosło, przynajmniej tak mi się wydaje. Ale dlaczego założyć firmę? Powodów jest dużo, a powód, yy, przedstawienie samemu sobie powodu dla założenia firmy to jest bardzo duży yy, punkt i ważny. Słuchajcie, ch-, chyba kolejnym takim punktem, i uświadomiłem sobie to ostatnio, są nasze dzieciaki. I nie chodzi już tutaj o to, żeby te nasze dzieciaki miały lepiej w życiu, bo żeby miały to, co nie, my nie mieliśmy, bzdura. Chodzi o to, żeby te dzieciaki były tym, kim powinni być, czyli osobami zaradnymi, mądrymi, inteligentnymi, ale przede wszystkim zaradnymi i wiedzącymi, czego chcą. Mnie tego nikt nie nauczył. Mnie, mimo że mój wujek, moja babcia, dziadek mieli jakieś tam firmy, to mnie nikt nie zapraszał do siebie, nie tłumaczył, nie pokazywał. I, i ja trzynaście lat więcej spędziłem na etacie. Koszmar, Boże. Tyle czasu bez sensu stracone. Już, już <laughs> nawet szkoda o tym myśleć, ale nasze dzieciaki są kopiami naszymi. One robią dokładnie to, co my. Jeśli palicie w domu, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że dzieciaki będą palić. Jeśli w domu się rzuca mięsem, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że dzieciaki w ten sam sposób jak my, mimo że przy was tego nie robią, posługują się takim samym językiem na, e, wśród rówieśników. To jest normalne, ponieważ to my uczymy nasze dzieci i one są takie jak my. I one uczą się od nas, nawet kiedy nie chcemy, żeby się uczyły. I słyszą wszystko. Więc porozmawiać z moim ośmio- i dziewięciolatkiem Jest fajnie i sądzę, że chłopaki mają, mają <laughs> już małe zacięcie w sobie. Mój starszy syn, dziewięciolatek, ma w szkole, okazało się i dowiedziałem się to o tym ostatnio, firmę. Słuchajcie, dostał książkę pod choinkę czy na urodziny, origami. Taki, taki prezent troszkę rozwijający. Yy, I zaczął te żaby, samoloty na święta, o, na urodziny, bo na święta robili choinki z origami. Robili, słuchajcie, robili, nie robił. Robili choinki i sprzedawali. On prosi nas, żebyśmy kupowali ryzy papieru, rozdaje to chłopakom w szkole, płaci im trzy zeta tygodniowo i oni mu pro-, nauczył ich, jak się robi choinki, żaby, samoloty. I chłopaki to produkują. On idzie z dużą torbą z Ikei do szkoły, zabiera to od nich, niesie do starszej klasy, gdzie chłopaki to sprzedają. Nie wiadomo gdzie, chyba po domach, <laughs> nie mam pojęcia. Ale duży samolot kosztuje dwa złote, a mały samolot kosztuje złotówkę. I on się dzieli pół na pół z tymi chłopakami. To, co on wyprawił, jest niesamowite. Tylko że gdzieś on tego nauczył. No ode mnie. Ode mnie się nauczył tego, że trzeba kombinować i że samemu się nie przerobi wszystkiego i samemu bardzo ciężko jest podołać wszystkim wyzwaniom, które można zrealizować. Bo oczywiście można odpychać na bok i, i nie robić tego, co można, wszystkiego, ale jak się zacznie zatrudniać ludzi, to, to jest tego coraz więcej. No i ja mu tego nie tłumaczyłem. On to zaobserwował. A jak on mi zaobserwuje, że ja chodzę na mecze, chleję piwo, oczywiście każdy ma swój sposób na życie i, i tego nie należy negować, bo taki poziom, takie priorytety są dla tego kogoś ważne, tak? Ja nie chodzę po knajpach, nie chleję piwa yy, i nie lubię piłki nożnej. No dobra, można anulować subskrypcję teraz w tym momencie. Ale jak zacznę, to moi młodzi też zaczną. Ja nie słyszę, w domu nie oglądamy piłki nożnej. Yy, ja w domu też nie słyszę o piłce nożnej. Ja w domu słyszę o samochodach, w domu słyszę o karate, w domu <laughs> słyszę o cholernych żabach i samolotach, czego jest pełno w domu. Ale się okazuje, że mały gnojek zarabia więcej niż ma kieszonkowego. A kieszonkowego nie ma małego, <laughs> muszę wam powiedzieć. Tak więc jak, jak tylko to usłyszałem, po prostu leżałem i śmiałem się. Mówię, kurka wodna, on w wieku dwudziestu lat będzie już lepszy ode mnie. Czego, czego sobie bym życzył oczywiście.
Ja go nie zm-, nie zmuszam do niczego. Jak, jak on wystarto-, wystartował, nie wystartował. Dobrze, wystartował w wakacje na wiosnę. Mieszkamy pod lasem obok działek i przyszedł do mnie tata, czy dam mu sto złotych. Mówię, a po co ci sto złotych? To jest dużo. No, tak, to jest dużo, ale on by chciał, żeby z Brico kupić bratki. Bratki, okej. Dobra, pojechaliśmy, mówię, kurde, za sto złotych bratki to trochę drogo, no ale dobra, pojechaliśmy do Brico i się okazało, że wyczaił już, bo z żoną był w Brico wcześniej, że bratki są na promocji po złotówce. Więc nakupywaliśmy tych bratków <laughs> za sto złotych, przywieźliśmy do domu. On je podlał, obskubał, yy, oczywiście mu pomagałem, yy, suche listki, napakował tych bratków do koszyka i poszedł do działkowców. Duże bratki sprzedawał po osiem złotych, małe bratki sprzedawał po trzy czy tam cztery złote. Opierdzielił wszystkie. Po prostu no to, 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 było, to był pierwszy raz, kiedy się popłakałem z, te, z tego, że, yy, że coś takiego tak młody człowiek może ogarnąć. Ja w tym jego wieku bawiłem się, przyklejałem sobie naklejki do czoła i byłem robotem. Yy, <laughs> albo biegałem z patykiem, no i bawiłem się w wojnę, co było niesamowite. Ale bo cała dzielnica się bawiła w wojnę. A, a tutaj jego, jego postępowanie, jego działanie wygląda w ten sposób. Wow. Dlatego nasz, nasze, a on mnie obserwuje, yy, odkąd jestem przedsiębiorcą, nie odkąd jestem etatowcem, bo ja rzuciłem etat, jak on miał dwa lata, a młodszy miał rok. I to było bardzo, bardzo nieodpowiedzialne z mojej strony, ale jak się o-, później okazało i teraz się okazuje, to była bardzo odpowiedzialna decyzja. Może nie w tamtym momencie, ale długoterminowo jak najbardziej tak. Dlatego dzieciaki są tym, kim my jesteśmy. Oni zrobią wszystko po swojemu i przewrócą się też po swojemu i, i należy im na to pozwolić. O Boże, nie, uważaj, bo spadniesz. Idź, idź. Tylko jak będziesz leciał, to, to ja będę gotowy, żeby cię złapać. <laughs> I tyle. Natomiast nie róbmy błędu i nie każmy im robić tego, co my robiliśmy. Ja bym chciał, żeby moi jeź-, jeździli rajdowo i, i wyścigowo, Bo ja jeździłem, nie byłem w tym świetny, ale, ale jeździłem, bardzo to lubiłem. I tak sobie pomyślałem, że fajnie by było, żeby oni też się ścigali. Ale nie. Puś-, puściłem tą myśl. Niektórzy nie potrafią i koniecznie dzieciaki spełniają ich dziecię, ich młodzieńcze niespełnione ambicje. Ale ja ich puściłem i, i robią to, co chcą. Natomiast jak powiedzą, że chcą chodzić na skrzypce, to będą chodzili na te skrzypce i będą chodzili na te skrzypce dotąd, aż się nauczą. Nie przerwę im tego w, po pół roku, bo potem oni pozaczynają wszystko i efekt będzie taki jak ja. Nic nie potrafię. Ani na skrzypcach, ani na gitarze, tro-, troszeczkę na klawiszach, ale